Hej, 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 dobrnęliśmy do kolejnego tygodnia, kolejny tydzień bliżej nowych wyborów, kolejny tydzień bliżej do tego, aby Tusk i jego koalicja przegrywów odeszli w hańbie i nigdy do Polski nie wrócili. Ale to nie będzie proste i nie będzie łatwe, bo Tusk tworzy trzecią drogę, swoją trzecią drogę i zrobi wszystko, aby PiS nigdy nie wrócił do władzy, nawet jeżeli miałby wypompować Grzegorza Brauna. Ale nie o tym będzie dziś. Kwestia Grzegorza Brauna, jego małej partii, która jest pompowana przez Tuska, która jest akcentowana, która służy wyłącznie ośmieszeniu prawicy, ośmieszeniu wszystkich tych prawicowych działaczy, będzie od przyszłego tygodnia maglowana, bo kwestia robi się już co najmniej kuriozalna, moi drodzy. Natomiast dziś jest piąteczek, piątunio i będziemy sobie rozmawiać o tym, co wam obiecałem, czyli o wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej po polskiemu TSUE, który tak mocno rozgrzał opinię publiczną i który w różnych mediach, głównie lewicowych, został uznany za triumf LGBT. Moi drodzy, tak jak mnie znacie, od tych kilku lat mi się chciało. Mi się chciało przeczytać ten wyrok, mi się chciało zrozumieć i śpieszę wam z wyjaśnieniami. Po pierwsze, ten wyrok to nie jest żaden triumf LGBT. Po pierwsze, to musisz sobie zapamiętać, bo propaganda, która się kończy, propaganda, która się sączy z tej lewej strony, jest przerażająca, a media, no, jak głupie dzieci, powielają po prostu tą absurdalną narrację dla każdego, kto ten wyrok przeczyta, a zaraz będziesz to również ty. Po pierwsze, co musisz wiedzieć? Sprawa dotyczy małżeństwa homoseksualnego, które zawarło związek małżeński w Berlinie, ale potem przyjechało do Polski i poprosiło wojewodę mazowieckiego o to, żeby przepisał ich akt małżeństwa z Niemiec do porządku polskiego. Jest to szalenie niebezpieczny incydent, szalenie niebezpieczny precedens, gdyby to się udało. Dlaczego? Ponieważ oni w mocy polskiego również prawa wtedy nabyliby wszystkie korzyści, jakie dotyczą właśnie małżeństwa heteroseksualnego. Tak, jeżeli jakieś małżeństwo zostałoby tą ścieżką na okrętkę, czyli jadę do Belgii, jadę do Holandii, jadę do Portugalii, gdziekolwiek, zawieram związek, a potem Polska musi mi to wpisać i ja jestem w oczach i w majestacie polskiego prawa takim samym małżeństwem jak twoi rodzice i twoi dziadkowie, no to byłby to szalenie niebezpieczny precedens. I wojewoda mazowiecki się nie zgodził. Powiedział nie. No to oni siup, poszli do sądu. Najpierw Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, a potem do Naczelnego Sądu Administracyjnego. I tutaj widzicie pierwszą ważną rzecz, ponieważ TSUE odpowiada na pytanie polskiego sądu. Jest to tak zwana odpowiedź na pytanie prejudycjalne, czyli przedwyrokowe. Polski sąd stwierdził, No kurczę, NSA, Najwyższy Naczelny Sąd Administracyjny w Polsce stwierdził, nie wiemy, nie wiemy, jesteśmy niekompetentni, żeby orzec w tej sprawie. Jest tyle sprzecznych informacji, musimy zapytać TSUE. No i rzeczywiście wystosowali w 2023 roku właśnie takie pytanie prejudycjalne do TSUE. No i TSUE właśnie 25 listopada zawyrokował. Ale moi drodzy, co TSUE zawyrokował? Oczywiście możecie sobie zajrzeć do tego wyroku, zachęcam was do tego, żeby mi nie wierzyć. Tutaj jest esencja. Otóż, moi drodzy, TSUE stwierdził tylko i aż, że rzeczywiście prawo unijne stoi w sprzeczności z prawem polskim. W tej materii prawo unijne stoi w sprzeczności z prawem polskim. Gdzie tu jest zwycięstwo homosiów? Pojęcia nie mam, szczerze mówiąc. Tak, te odpowiedzi, które są zawarte w tym wyroku TSUE, pomijają jednak bardzo ważny element. Otóż Polska, podpisując traktat lizboński, uzyskała w wyniku negocjacji, które były szalenie trudne i skomplikowane, tak zwane wyłączenie. Jest to protokół 30. I ten protokół 30 musicie sobie przeczytać na spokojnie, a tutaj są te dwa najważniejsze artykuły z tego protokołu 30, który daje akurat właśnie Polsce i Wielkiej Brytanii szczególne jakby kompetencje w tym sensie, że TSUE mógł orzec to, co tutaj widzieliście wcześniej, wobec każdego innego kraju, ale nie wobec Wielkiej Brytanii i Polski. No oczywiście Brexit, Wielka Brytania wyleciała z Unii Europejskiej, ale jest Polska. Dlaczego TSUE pominął protokół 30 i ani słowem w całym wyroku nie odnosi się do tej szczególnej sytuacji właśnie Polski? Bo tak jak wspomniałem, gdyby ten wyrok zapadł w stosunku do Słowacji, ja tego argumentu bym nie podnosił. Słowacja na przykład, czy Węgry, czy Chorwacja nie wynegocjowały sobie protokołu 30, ale Polska wynegocjowała, a TSUE ani się nie zająknął do tego, że w stosunku do Polski Karta Praw Podstawowych nie rozszerza jego kompetencji, bo to jest właśnie w protokole 30. Więc teraz, moi drodzy, piłeczka wróciła do Naczelnego Sądu Administracyjnego. De facto żadne rozstrzygnięcie jeszcze nie zapadło. TSUE stwierdził wprost, prawo Unii Europejskiej mówi o takim obowiązku, ale powiedział też, że prawo państwa członkowskiego, tu Polski, stoi w sprzeczności z tym prawem unijnym. Więc znów ma NSA ten dylemat. Wszystkie sądy powinny stać na straży, że to konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej, a nie umowa międzynarodowa. Umowa międzynarodowa oczywiście, że jest obowiązująca w polskim prawie, Do momentu, aż nie jest sprzeczna z konstytucją. I to jest fundament prawa, bo traktat o Unii Europejskiej, który Polska zaakceptowała, jest umową międzynarodową, jest szczebel niżej niż konstytucja. Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej i TSUE stwierdził, że polskie przepisy stoją w sprzeczności z prawem Unii Europejskiej. Jaki będzie ostatecznie wyrok NSA? Tego ja nie wiem, ale dziś sędziowie z Naczelnego Sądu Administracyjnego będą już musieli zawyrokować. I ten wyrok polskiego sądu będzie istotny, dopiero będzie rozstrzygnięciem w tej kwestii. I dopiero ten wyrok polskiego sądu otworzy furtkę dla tej okrężnej ścieżki rejestracji w Polsce małżeństw homoseksualnych poprzez to, że sobie wyjadą na jeden dzień, a potem przyjdą z zaświadczeniem do wojewody dowolnego województwa. To jest przerażające, gdyby taki wyrok zapadł polskiego sądu NSA, ponieważ oznaczałby, co prawda w wydłużonej procedurze, że te, w cudzysłowie, małżeństwa miałyby identyczne prawo jak twoi rodzice, twoi dziadkowie, łącznie z prawami podatkowymi i łącznie, choć pewnie z dużym oporem, również z adopcją dzieci. Bo o to w tym wszystkim chodzi. Nie daj się ściemnić. Tu chodzi o pieniądze, pity, ulgi, przywileje i o adopcję dzieci. Dokładnie o to w tym wszystkim chodzi. Moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj już wiecie troszeczkę więcej. Mi chce się zajrzeć w dokumenty źródłowe, mi chce się to przeczytać i mi się chce Wam to nagrać i Wam to powiedzieć. Dlatego podaj, zapisz i udostępnij ten filmik, a jeżeli podoba Ci się bardziej, to postaw czarną kawkę. Tutaj masz kod QR, zeskanuj komórką i możesz tam piątaka na kawkę czarną przelać. Do zobaczenia już w poniedziałek. Będziemy jechać o trzeciej nodze Tuska, nowej trzeciej nodze, czyli partii Grzegorza Brauna, która powstaje tylko po to, by rozwalić prawicę w Polsce przed wyborami 2027 roku. Trzymajcie się, moi drodzy, pozdrowionka, dobrego weekendu. Cześć.